Może przed odczytaniem protokołu chciałam podziękować jury za owocną pracę, a tym bardziej podziękować, że jury pracuje społecznie, także tym bardziej jesteśmy wdzięczni Państwu i chcieliśmy chociaż takimi skromnymi upominkami podziękować za ten trud włożony w ocenę właśnie naszych zespołów, tym bardziej, że dużo jest ich, także jesteśmy tym bardziej wdzięczni. Tak, tak, oczywiście panie też i pana też prosimy tutaj na scenę.
Pani Jadwiga Adamczyk zapraszamy tutaj. I pan Olek Smaga.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Za pamięć.
No takie skromne.
Przepraszam, okularnicy.
No my okularnicy, właśnie okularnicy. Dziękujemy serdecznie. Proszę bardzo.
To ja też się dołączam.
No, dziękujemy, dziękujemy. Musimy uważać.
Proszę Państwa, tradycyjnie yy, dziękujemy za cierpliwość, bo niestety trochę czasu to kosztuje, żeby chociażby podzielić nagrody, a już nie mówiąc o pewnej różnicy zdań między nami. Yy, nie będę się rozwodził na tematy merytoryczne, ponieważ mam nadzieję, że Państwo, instruktorzy spotkają się z nami celem przekazania uwag. Dlatego też przechodzę od razu do czytania protokołu, bo niektórzy z Państwa sporo tutaj czekają. Protokół z dwudziestego Gminnego Przeglądu Grup Kolędniczych Gminy Laskowa zorganizowanego w dniu dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego przez Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w Laskowej. Komisja, komisja w składzie: pani Jadwiga Adamczyk, muzyk folklorysta M C K Sokół w Nowym Sączu, pan Aleksander Smaga, <clears throat> muzyk też M C K Sokół w Nowym Sączu i Benedykt Kafel także. Po obejrzeniu i gruntownej ocenie dwunastu grup kolędniczych w kategorii dziecięcej, młodzieżowej i dorosłych z miejscowości Laskowa, Kamionka, Krosna, Jaworzna, Sechna, Ujanowice i Żmiąca postanowiła przyznać następujące miejsca i nagrody. Yy, kategoria dziecięca. Dwa wyróżnienia w kwocie po dwieście złotych przyznaliśmy grupie kolędniczej z Konikiem z Kamionki i z Turoniem z Ujanowic. Yy, trzecie miejsce
Proszę, bo to
Może niech podejdzie od razu.
od razu tutaj, a może ja bym odczytał, czy od razu?
Od razu.
Od razu.
Dobrze, to prosimy w takim razie.
Grupa z konikiem.
Z Ujanowic bardzo prosimy.
To jest grupa.
Kamionka Mała i kolędnicy z Turoniem Ujanowice.
To jest chyba. Wy jesteście z Turoniem?
Z Ujanowic, tak. Z Kamionki.
Z Kamią.
Proszę.
Wymiana.
Dobrze, no gratuluję wam i życzę dalszych sukcesów. Gratulacje. A ty jesteś z Ujanowic, tak? To też gratulujemy bardzo. Życzymy ci dalszych sukcesów, abyście nigdy nie zapomnieli dalej kolędowali.
Proszę.
Trzecie miejsce, dyplom okolicznościowy, statuetkę i nagrodę pieniężną w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych przyznano grupie z Gwiazdą z Cechnej.
Zapraszamy przedstawicieli.
Tak. Mhm. Gratuluję Wam bardzo. Przede wszystkim takiej męskiej postawie. Jak się na Was patrzy, to się widzi dorosłych kawalerów. Także macie naprawdę taką wolność sekleńską.
Trzy równorzędne drugie miejsca, dyplomy okolicznościowe, statuetki i nagrody pieniężne w wysokości po trzysta złotych przyznano grupom z Gwiazdą z Laskowej, z Gwiazdą z Krosnej i z Gwiazdą ze Żmiącej. Widzicie Państwo, w tym roku mamy urodzaj na gwiazdy.
Żmiąca.
Zalaskowa? A tu?
Proszę bardzo. To jest Żmiąca.
Tak. Gratuluję Wam bardzo, życzę dalszych sukcesów.
To jest Krosna, tak?
Też gratulacje i dalszych sukcesów. Krosna?
To jest Krosna, to jest Laskowa.
Dobra. Tak. Gratuluję bardzo. Nie wstydź się, nie wstydź, masz kawaler taki fajny, nie masz się co wstydzić.
Pierwsze miejsce,
I ładny, przystojny kawaler.
pierwsze miejsce, dyplom okolicznościowy, statuetka i nagrodę pieniężną w wysokości czterysta złotych przyznano grupie z Szopką z Jaworznej.
Gratulacje, piękną sukcesów. Życzę Wam dalszych sukcesów, bo pewno pojedziecie dalej i oczywiście tam zdobędzie pierwsze miejsce.
W kategorii grup młodzieżowych drugie miejsce, dyplom okolicznościowy, statuetkę i nagrodę pieniężną w wysokości trzysta pięćdziesiąt złotych przyznano grupie Draby z Laskowej.
Pan Kołodziej, a jest.
No, gratuluję bardzo i życzę dalszych sukcesów. Zresztą ty jesteś artystą, nie tylko ty.
Pierwsze miejsce, dyplom okolicznościowo, statuetkę i nagrodę pieniężną w wysokości czterysta złotych przyznano grupie kolędniczej z Szopką z Ujanowic.
Zapraszamy.
Jest to?
Muszę się zapytać, kto był tą śmiercią i ten, bo świetnie grał. Ty byłeś może? No to gratuluję, zresztą wszyscy świetnie żeście odgrywali te postacie, także gratulacje.
Jesteśmy przy kategorii grup dorosłych. Nagrodę za ogromny wkład pracy w przygotowanie widowiska Herody dla aktorów Środowiskowego Domu Samopomocy, spo, Samopomocy w Ujanowicach przyznano Herodom. Źle to przeczytałem. Grupie Herody dla aktorów ze Środowiskowego Domu Samopomocy Społecznej.
No. Żebyś był trzeźwy, jak nie Gratulacje! Byłeś super!
Właśnie.
Pogratuluj tam wszystkim.
Nagroda w wysokości pięciuset złotych, a połowa tej nagrody to nagroda prywatnego sponsora. Dwie, dwa równorzędne pierwsze miejsca, dyplomy okolicznościowe, statuetki, nagrody pieniężne w wysokości po sześćset złotych przyznano grupie z Turoniem z Laskowej i z Gwiazdą z Jaworznej.
Gratulacje, cieszę się, że się zdecydowaliście i wystąpiliście, także gratuluję i życzę sukcesów dalszych. Tak samo wam też gratuluję, cieszę się, że bierzecie udział. No właśnie, że coś się dzieje. Proszę, gratulacje.
Ponadto na piętnasty powiatowy przegląd grup kolędniczych Zagrojcie ta Turoniowi w Lubomierzu w dniach dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące czternastego roku zostały zakwalifikowane grupy. Grupa młodzieżowa z Szopką z Ujanowic, grupa dziecięca z Szopką z Jaworznej, grupa z Turoniem z Laskowej i grupa z Gwiazdą z Jaworznej. Gratuluję.
Komisja dziękuje wszystkim uczestnikom konkursu oraz ich opiekunom za trud włożony w przygotowanie programów. Dziękujemy również organizatorom za przygotowanie przeglądu, przeprowadzenie, przeprowadzenie go jak zwykle w miłej atmosferze i ufundowanie nagród finansowych. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, ja chciałam serdecznie pogratulować i podziękować wszystkim uczestnikom, wszystkim tym, którzy brali udział w przeglądzie. Cieszę się, że kontynuujecie tą tradycję, szczególnie tutaj podziękowania dla dorosłych, bo dzieci zawsze mają więcej czasu, natomiast dorośli muszą się spotkać, muszą ten czas poświęcić. I szkoda, że tylko dwie grupy były dorosłych. Miejmy nadzieję, że na przyszły rok będzie tych grup więcej. Także bardzo Wam dziękuję, gratuluję i oby dalej ta tradycja u nas nie zanikła. Dziękuję uczestnikom, tym, którzy przyszli i uświetnili, bo myślę, że występować przed pustą publicznością jest trudno, a kiedy jest ktoś obecny, to łatwiej się występuje. Dziękuję nauczycielom, którzy włożyli trud w przygotowanie dzieci, komisji, oczywiście naszemu tutaj panu, który prowadził, panu, który nakręca ten film, panu dyrektorowi i wszystkim, wszystkim po prostu, którzy przyczynili się, że dzisiejsze mogło się tam po prostu przegląd odbyć. Dziękuję bardzo.